Wrzuć na luz.
Wszystko zaczęło się od podróży, a teraz właśnie powstaje jej blog Komu w drogę PW. Weronika Diallo.
Podczas planowania jednego z moich wyjazdów zauważyłam, że w internecie brakuje sporo informacji na temat tego, jak zagospodarować ten wolny czas na urlopie i nie chodzi mi tutaj o informacje czysto przewodnikowe. Poza tym później, po kilku wyjazdach, zamieściłam kilka postów na forach wakacyjnych i okazało się, że te posty cieszą się bardzo dużą popularnością. Teraz wszystko w pigułce serwuję na komuwdroge.pw.
Tych informacji najróżniejszych na Twoim blogu jest sporo.
Przede wszystkim to są relacje z moich podróży, ale do wojaży zachęcają także osoby z polskiego show biznesu. W zakładce Gwiazdy podróżują na przykład Jarek Jakimowicz albo Klaudia Halejcio opowiadają właśnie o swoich wyjazdach. Poza tym jest również zakładka wideoporadnik. W tej zakładce staram się odtworzyć kuchnię, którą jadłam za granicą na wyjazdach. No jakoś mi to wychodzi jak na razie. Poza tym będę dodawała również rozmowy z restauratorami. Będą także wskazówki, jak planować wyjazdy, no ale na to potrzeba mi jeszcze trochę czasu.
Podczas wyjazdów, podróży, urlopów prowadziłaś notatnik?
No właśnie nie i tak naprawdę momentami miałam spory problem z tym, żeby odtworzyć wyjazdy sprzed kilku lat. Dlatego ta praca rozciągnęła się na dobre kilka miesięcy, bo sama wiesz, że takie rzeczy wypadają nam z głowy. Może niekoniecznie nazwy miejscowości, ale już nazwy niektórych zabytków albo trasy do miejsc, które są trudno dostępne, więc z tym miałam problem, ale chyba się udało.
To zdradź jakieś smaczki, które już można znaleźć na Twoim blogu.
W tej chwili są relacje między innymi z mojej ukochanej Majorki, z Teneryfy, bo to są kierunki, które ja uwielbiam i tam się czuję najbardziej. Także opisuję te miejsca, które tam zobaczyłam, nasze różne przygody. My bardzo często się gubimy i to będzie pojawiało się w moich artykułach. Właśnie takie przygody, kiedy trzeba było drogi szukać od nowa albo nadrabiać 20 kilometrów, bo to jednak nie ten kierunek. Ostatnia przygoda z Chorwacji to widmo bośniackiego aresztu, ale szczegółów również zdradzać nie będę, do przeczytania na komuwdroge.pw. Jest dużo informacji praktycznych, ale to są również nasze odczucia, nasze relacje, ale myślę, że informacje jak najbardziej przydatne.
Nasze, czyli?
Moje i mojego męża, któremu bardzo dziękuję za to, że pomógł mi w przygotowaniu tego bloga od strony technicznej, bo sama na pewno nie dałabym sobie rady.
Ja mam nadzieję, że Twój mąż pomaga także czasem w niesieniu plecaków, bo podejrzewam, że w różne wyprawy nie tylko torby na kółkach, ale i plecaki są przez Was zabierane. Czy wiedzą Państwo, że Weronika z mężem potrafią wstać o 5 lub o 6 rano podczas wakacyjnych wojaży, żeby zobaczyć to, co jest najważniejsze?
O tych podróżach, o różnych przygodach mogą Państwo poczytać na komuwdroge.pw, a tam w aktualnościach m.in. prezenterka telewizyjna pogodynka Agnieszka Cegielska opowiada o tym, jak zmieniły się jej wakacyjne wyjazdy, odkąd urodziła dziecko. Tam także o indyjskich smakach w Warszawie, czy chociażby o tym, jakie miejsca warto odkrywać na Majorce.